Pisze książki, które na gitarę dla uczniów, które zdobyła ogromny sukces na festiwalu w Chinach. Kompozytorka się nazywa Tatiana Stachak i jej utwory zawarte w dwóch książkach, podręcznikach do gitary, ale również ma również inne książki, które są zbiorami utworów na gitarę. Praktycznie w całej Polsce w szkołach muzycznych są znane, ale również, jak widać, również na całym świecie, na przykład patrząc na ten sukces w Chinach, uczniowie grają te utwory. Zagram inny utwór teraz, czyli utwór Tatiany Stachak o tytule Mały Romans. Okej. Kontynuując. Kolejne sukcesy polskich gitarzystów są nie tylko w środowisku gitary klasycznej, ale również można sobie zauważyć to w jazzie. Mieliśmy świetnych muzyków, na przykład Jarosław Śmietana, czy dalej grających jak Marek Napiórkowski, którzy też grali z artystami z czołówki światowego jazzu. Polscy muzycy również są znani i polskie zespoły w muzyce rockowej. Może z takich najbardziej znanych zespołów nie ma za bardzo polskich nazwisk, oprócz klawiszowca w sumie, ale to nie jest gitarzysta, w The Doors Manzarek, ale na przykład w kategorii muzyki progresywnego rocka mamy jeden z najwybitniejszych zespołów w historii, uznawanych za jeden z trzech czołowych zespołów rocka progresywnego, czyli Riverside. Sam jestem wielkim fanem tego zespołu, byłem na kilku koncertach, jest to wybitny zespół. Okej. Chciałbym wam zagrać kolejny polski utwór, bo dzisiaj o tym głównie bym chciał i głównie bym chciał zagrać polskie utwory. Zagram utwór Mirosława Drożdżowskiego pod tytułem Przed nami długi rejs.
Okay. Kolejnym wpływem Polski na muzykę światową jest firma gitarowa, która jest uznawana za jedną z 10 największych firm gitarowych na świecie. Jest to firma z Gdańska, która się nazywa Mayones i jej gitary Po prostu jak się spojrzy szczególnie na gitarzystów takich mocniejszej muzyki metalowej, to połowa z gitarzystów światowych używa jej gitar. Naprawdę mnóstwo muzyków świetnych, wybitnych używa tych gitar, bo naprawdę są na niesamowitym poziomie. Również wielu lutników, którzy tworzą gitary klasyczne, są znani na całym świecie. Okej, chciałbym się z wami pożegnać utworem, który co prawda na gitarę nie był pisany, aczkolwiek jeden z najwybitniejszych gitarzystów jazzowych wszechczasów, czyli Pat Metheny, jak usłyszał ten utwór, zaaranżował go na gitarę i zagrał przy okazji koncertu z Anną Marią Jopek, zagrał ten utwór w swojej aranżacji na gitarę. Ten utwór to jest utwór z serialu Polskie Drogi Andrzeja Kurylewicza.
Urodziłem się dnia 8 maja 1840 roku. Tym więc sposobem zaciągnąłem się pod sztandary bogini Temidy. Na